Znajdujemy się na terenie dawnego kamieniołomu na Sodowej Górze w Jaworznie. I za chwilę pokażę wam jaskinię, którą odkopałem. O, tam właśnie znajduje się otwór tej jaskini. A ja właśnie wspinam się po hałdzie z gliny, którą wysypałem ze środka. Kiedy pierwszy raz tutaj przyszedłem, tutaj w tym miejscu jaskinia kończyła się ścianą z gliny. Wszystko, co zobaczymy tam dalej, zostało przeze mnie odkopane. No to idziemy dalej. Jaskinia jest krasowa. Powstała w wapieniach triasowych, czyli tych skałach, które ukształtowały się ponad dwieście milionów lat temu. Na początku, <clears throat> na początku była to wąska szczelina, a w zasadzie pęknięcie między skałami i gdzieś z góry do wnętrza ziemi zaczęła spływać woda i rozmyła, po prostu wydrążyła te, poszerzyła te jaskinie do obecnych rozmiarów. Na ścianach widać ładne wymycia przez wodę. Widać, jak ona tutaj sobie płynęła. Podczas rozpuszczania skał przez, przez wodę wytwarza się taka, taka glinka jaskiniowa. To ona jest właśnie resztką tych rozpuszczonych skał. No i ona się osadzała na dnie jaskini, więc poziom tej gliny wzrastał, było jej coraz więcej, więc i woda płynęła coraz wyżej i wyżej. No i w końcu, w końcu jaskinia cała została wypełniona tą gliną. No i tą przestrzeń wykopałem w dwa tysiące szóstym roku. Wydłużyłem wtedy jaskinię do siedmiu metrów.
Zakończyłem eksplorację w tym miejscu, ponieważ kamienie ze stropu zaczęły odpadać, sypały mi się po prostu na głowę. No i zakończyłem to. I wróciłem tu dopiero zeszłego lata. No zobaczyłem, że to, co już miało odpaść, już dawno leżało na dnie i sytuacja wyglądała bardziej stabilnie. Dla dodatkowego bezpieczeństwa pozostawiłem tutaj taki filar z gliny podpierający ten strop. No i kopałem dalej w tę stronę. I tam sobie teraz pójdziemy. Tutaj już się trzeba czołgać. No i dotarłem właśnie do miejsca, gdzie korytarz został podzielony na, na dwie części. Tutaj jest jedna odnoga, której jeszcze nie wykopałem, a tu jest druga, którą za chwilę sobie pójdziemy dalej. No a korytarz został podzielony na dwie części przez, przez ten głaz. Na pewnym etapie formowania się jaskini ze stropu oderwał się właśnie ten kawałek skały, ponieważ woda tutaj wydrążyła na tyle szeroki korytarz, że strop tego nie wytrzymał. No i właśnie ta, ta skała, ten, ten kamień rozdzielił korytarz na dwie odnogi, tworząc taki filar. No to idziemy dalej. Tutaj jest bardzo ciasna odnoga. Oczywiście gdybym kopał tutaj w dół, to by było znacznie głębiej. Można byłoby tu nawet, przypuszczam, swobodnie sobie stanąć, no ale na razie interesowało mnie to, co jest dalej. No i dotarliśmy do salki. Jest to taka mała salka, w której występują dosyć ciekawe formy. To, y, mamy tutaj bardzo ciekawe y, formy na stropie. To są y, żłobki krasowe.
To są żłobki krasowe. No, no mamy tutaj e, też taką półkę skalną, idealną, żeby sobie coś postawić. Można na przykład postawić sobie smartfona tutaj i puścić e, Sonic Youth. No i tutaj z salki jest jeszcze jedna odnoga. Bardzo wąski korytarz, którym trzeba przejść bokiem. Trzeba się przechylić na bok. O. O. A, spodnie mi spadły. No i tutaj y, mamy na razie koniec. Będę kopał dalej, zobaczymy. Tutaj jest dłuto, którym wykopywałem tą jaskinię. O, tak. Tak. Okej. No to wracamy. O. Oj. Tutaj można się zaklinować. No ja już mam sposób na to, żeby tu wyjść bezpiecznie. Ciekawe.
Dobra. Jeszcze spodnie muszę podciągnąć. Okej. To wracamy. Ach. No. No to jeszcze może kilka słów o faunie tej jaskini, ponieważ kiedy ją odkopałem, zamieszkały tutaj różne owady. O, tutaj mieszkają dwa pająki, tutaj jest jeden. Tu gdzieś był drugi, ale się ukrył. Jeden z pająków miał tutaj pajęczynę, ale za każdym razem, kiedy tu wchodziłem, e, no niszczyłem ją. Kilka razy tak było i w końcu pająk się wkurzył i przeniósł się tu. To jest właśnie on. Mm. Te pająki żywią się komarami, które tutaj dosyć licznie występują. One nie gryzą. Nigdy mnie żaden jeszcze nie ugryzł. No a tu... A tutaj jest, jest ćma jaskiniowa, typowy gatunek dla, dla jaskiń. Ona się nazywa... Mm, nie pamiętam. Zaobserwowałem tutaj też inny gatunek ćmy, ale no nie wiem, teraz się gdzieś pochowały. Taka fajna pomarańczowa szczerbówka ksieni. Typowa dla jaskiń. No. Nie ma. Nie widzę. Może pająki ją zjadły. Dziękuję wam za wspólną przechadzkę. Mam nadzieję, że wam się nie podoba. Mam nadzieję, że wam się podobało.